Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, to jest kolejny odcinek z Plague Inc. z multiplayera. No i jak mówiłem, przechodzimy sobie do multiplayera, bo wiadomo, nie zdążyłem się wyrobić po prostu, więc muszę nagrywać multi. Dobra, mm, rywalizacja. sześćdziesiąta piąta pozycja i spróbujemy tym razem mm, zaryzykować pograć za dwie gry mm, bioweaponem, bo dosyć, no trochę próbowałem tych taktyk, jedno niby w miarę opracowałem, ale to trzeba mieć, no... Jeszcze nie jest perfekcyjna, o tyle powiem, więc trzeba mieć trochę szczęścia, a poza tym, no, muszą, musi podpasować trochę kraj i y, zagrania przeciwnika. No ale powiem wam, że ta, ta taktyka, no, w większości wygrywałem nią, a nie przegrywałem, więc może pójdzie, no chyba że magia odcinka akurat przyniesie mi pecha. Tego nie wiem, no ale zobaczymy. Statystyki na, jak na razie dobre i tu się zastanawiam nad genami, bo szczerze mam tą mm, łagodną infekcję, ale czy... Być może wziąłbym tą, wiecie, ten gen, Diddley po prostu, Deadly, żeby, żeby szybciej po prostu zabijać, tylko że wtedy byśmy mniej, wolniej infekowali. Nie wiem, czy to wyjdzie, wyszłoby mi na dobre, czy też nie. Na, to, na tym się zastanawiam. Bo będziemy zabijać tym bioweaponem od samego początku prawie, więc no, nie wiem. Na razie zagram sobie tym ustawieniem standardowym. Bo jednak badania to też trzeba będzie stopować lekko, bo trochę ich będzie. Dobra, szukamy przeciwnika oczywiście. Dobra, myślę, że teraz proszę poszukać, później po prostu zrobię przerwę w połowie i przerwę. No chyba że ktoś, nie wiem, to czekanie się przedłuży przez kolejne pięć minut, to mam utnę to pewnie. No zobaczymy. Oby nie. Naprawdę teraz jakoś tak bardzo, bardzo, kiedyś się, nie wiem, na Plague Inca wchodziło na multi dziesięć sekund już się miał przeciwnika, a teraz trzeba czeka się po minuty, dwie, a nadal ich nie ma, więc to jest dziwne akurat, no ale już tak bywa. Dobra, powiem wam, że zaraz do was wrócę po prostu i go znajdę. Okej, mamy gościa. Zajęło nam to na pewno chyba z pięć minut, więc dobrze, że zrobiłem cięcie, bo byście naprawdę czekali i byście się nudzili. No ale widzimy nowy gracz zero zero zero, same puste geny i wszystkie jest, nie wiem, może Chin, może nie. Dong dong, być może. Zobaczymy. No nie wiem, jak to pójdzie, bo zawsze wiadomo, myśl, myślimy sobie wszyscy, że o, pewnie początkujący jakiś słabiak będzie. A czasami się okazuje, że naprawdę początkujący to są dosyć dobre kozaki. Okej. I znowu Bostwana, super. Najgorsze kraje mi wychodzą. Dobra, najpierw bierzemy objawy i od razu was zaskoczę, że pójdziemy samolotem. Żeby później nie tracić na tym w przyszłości, ale weźmiemy sobie szczury. I zauważyłem to, jakbyście się dziwili, czemu nie możecie samolotu wysyłać albo coś. Ping jest chyba duży, tak? No, gość chyba z Chin jest też rzeczywiście. Duży ping, no ale mniejsza.
Jakbyście się dziwili, dlaczego nie możecie sobie samolotu wysłać albo coś, to wiedzcie, że samoloty można wysyłać od tysiąca obywateli zarażonych. Czy od tysiąca zarażonych po prostu ludzi w kraju. I no tyle praktycznie, bo przed tym nie można, nie można w ogóle nacisnąć i wybrać kraju, żeby wysłać samolot. A my na, nas, na naszą taktykę idziemy od razu do Chin, wziąłem sobie szczury dwa, żeby jak najszybciej Chiny zarazić, bo to będzie jedno z głównych miejsc, gdzie będziemy brali sobie e, nasze D N A kosili. Gdyż bierzemy sobie teraz ten D N A z ciał jeden i później dwa. Dodatkowo weźmiemy jeszcze tą umiejętność, żeby szybciej zabijać i dzięki temu będziemy mogli po prostu szybciej e, pozyskać D N A, bo mamy D N A z ciał, chyba mnożnik razy zero zero trzy dokładnie. Później on się wiadomo zwiększa. Ale tak poczekamy sobie, żeby mieć tak kilka, nie wiem, milion Chińczyków albo coś i możemy dać ten um, no, umiejętność do zwiększania śmiertelności w kraju. Przez co będziemy mieli dużo D N A na inne wydatki, a to się na pewno przyda. Okej. Było jeszcze tysiąc siedemset ludzi. No wiadomo, genów nie ma i nic takiego, więc nie ma co się dziwić. Dobra, leki. Chińczyków już trochę jest, więc zwiększamy śmiertelność, żeby trochę ich pozabijać. No i chciałbym pójść w uodpornienie genetyczne od razu, żeby po prostu mieć łatwiej w przyszłości. Bo zaraz zaczną mnie badać, więc lepiej to mieć teraz właśnie. Chińczyki, wszyscy, Chińczycy właśnie wszyscy zarażeni zostali. Więc dobrze. Wszystko po naszej myśli jak na razie. Tam sobie wysłał jeszcze do U S A, do Niemiec i do Brazylii. Okej, on w U S A zaczął. No co nie spodziewałbym się. Początkujący gracz to pewnie w jakimś znanym dużym kraju zaczyna. Nie ma co się dziwić zbytnio. Dobra, zwiększamy zaraźliwość w Chinach znowu. Mhm. I zobaczymy, jak to pójdzie. pięć procent. No ja bym sobie wziął to, żeby podzielić po prostu fokus, żeby oni się nim zajęli na, na początku i żebym ja miał jakby taką lekką, mm, lekki dystans mieli do mnie. Przez co ja będę mógł sobie na spokojnie zabijać, a jego będą leczyć, bo on będzie miał ułatwione leczenie teraz. Więc oby. Oby wszystko wyszło. Dobra, weźmiemy tutaj w Chinach, żeby go badali. Co on tu jest, czy nie? Jest tutaj, spoko. Dobra, mam po jeden procent, tylko że ja mam od trochę uodpornienie, więc powinien mieć niby wolniej, wolniejszy przyrost tego. On ma za to trochę większy. Mhm, dobra, weźmiemy sobie e, zimno i ciepło zaraz.
Wodę bym sobie wziął, bo woda jest jednym z ważniejszych e, symptomów tych e, transmisji, bo dzięki wodzie możemy się dostać na wyspy, przez co nie tracimy tyle D N A na samoloty. A samolotami no, też, też są spoko, ale wiadomo, że nie, samolotami nie można się dostać na jakiś Grenlandii i tak dalej i to jest właśnie ten minus. Dopiero trzeba tymi ulepszonymi jakby. Dlatego warto wziąć wodę. Chociaż na poziom pierwszy, żeby mieć prawdopodobieństwo, że chociaż na inną wyspę się dostajemy, to zawsze jest te dziesięć punktów prawie zaoszczędzone. Dobra, bym sobie pozbierał na to, ale szczerze martwica. Szybka martwica i szybkie zaraz niewydolność wielonarządową weźmiemy. On ma pół miliona, dopiero ja już mam dwa miliardy, no to <laughs> świat i ludzie. Chyba że sam się zabije, no to może być autodestrukcja. No jeszcze nie, nie opanowałem tej taktyki w stu procentach, więc mogą być problemy lekkie, wiadomo. Dobra, teraz jakieś uodpornienie na dwójkę, mogłem wziąć to wcześniej, ale trochę się pośpieszyłem. A się na pewno przyda, bo dwadzieścia pięć procent szybko leci. Naprawdę szybko leci. Dobra, zwiększmy śmiertelność. W Chin już prawie umierają do końca, więc nasz, po naszej stronie wszystko jest jak na razie. Tu mam dosyć mało państw zarażonych, to mnie martwi. Więc ja bym wziął sobie zoonozę, jeżeli będzie mnie stać. czterdzieści procent, nie jest dobrze. Mm, weźmy w Stanach, zacznijmy. Aha, dwieście osób, czyli on już chyba zaraz wymrze, jeżeli nikogo nie zarazi. Okej, cztery. Czyżby? Gdzie on ma tą czwórkę? Pokażcie. Meksyk, tak, Meksyk, okej. To wybijmy Meksyk w takim razie, dobra. G G. No to nie był zaawansowany przeciwnik, musicie sami powiedzieć. Jak widzicie, że taktyka jak na razie działa. On w ogóle tutaj, aha, takie podstawowe, no spokojnie. No dostał dobrego, dostał, no może nie dobrego, ale dosyć zaawansowanego przeciwnika, mnie. Bo jednak mam już lekkie doświadczenie w tej grze. Ale powiem wam, że tutaj są też ludzie, którzy naprawdę reprezentują poziom. Na przykład grałem sobie ostatnio przed odcinkiem z gościem dwa razy, bo mi się trafił akurat. Iron, Iron Lemon chyba się nazywał, bo coś. I gość naprawdę ma chyba czterdziestą czwartą pozycję i poziomem jest równy ze mną, albo... Nie, no coś, coś chyba równy mniej więcej. Ale dobra, szukam sobie kolejnego gracza, wiecie ile to trwa mniej więcej, więc no... Ja zaraz do was wrócę po prostu i tyle. Tak, no mieliśmy słabego przeciwnika, ale dla równowagi musie, musiała nam gra dobrać oczywiście No Life'a, który ma siedemset gier i pięćset wygranych i trzysta bakterii. Ej, złotą gwiazdkę. Dobra, próbujemy. Próbujemy. Dobra, Rubofob, co ty będziesz... Co ty, gdzie ty będziesz iść? Farmował, nie wiem, Stany? Nie wiem, to byłoby za oczywiste chyba. Nie wiem, zobaczymy. No może wyjdzie, jeżeli nam dobry kraj wybior-, wybiorą, ale wątpię. No i znowu ten sam kraj!
Nie wiem, Plague Incu, proszę cię. Dlaczego? Mm, nie wiem, weź tak. Ten sam kraj znowu. Dlaczego? No i on już, już przewodzi. Przecież ja mam bardzo słaby kraj dlatego. Jakbym dostał może jakąś, nie wiem, Egipt, Arabię, Indię, czy, czy coś, cokolwiek dobrego, a nie jakieś Bostwany, czy coś. Miałbym szansę jakąś, jakąkolwiek. On teraz ma tyle ludzi, że on mnie na spokojnie zjedzie sobie, jak będzie chciał. Więc przecież ja tak wolno pobieram tych w ogóle ludzi, że to jest jakaś parodia. Przecież to parodia, jestem tak w tyle teraz. No dawaj, dawaj. Dobra, kolejny. Jestem tak w tyle. Świat, czy on jest w Chinach? Oczywiście. A, świetnie. Dobra, D N A siał. No mnie rozwali, bo on szybciej do Chin doszedł. Jakbym ja był szybciej w Chinach, to bym miał jeszcze jakieś szanse z nim, ale za późno po prostu, za późno wszystko poszło. No chyba że on coś spieprza, albo coś. Ale wątpię, jak on ma dwa miliony, a ja mam tyle, to na spokojnie powinien mnie rozwalić aktualnie. Mhm, chyba że on szybko martwicę poszedł albo coś. W Indie też pewnie zaraził już, jak tak szybko mu przybywają. Ile on ma w Chinach? cztery miliony. Hmm. Cienko! Powiem wam, cienko. Dobra, dawajcie szybko, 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 szybko. Muszę mieć to. Nie no, za wolno. Głupi kraj po prostu. I to nawet nie jest wymówka już. On zajął Chiny. Jakbym był szybciej, jakbym miał lepszy kraj, bym miał więcej D N A, że, że, że nie więcej D N A, ale żebym miał szybciej, szybszą, szybszy rozwój w kraju, to ja bym pierwszy doszedł do Chin i wtedy bym miał sporego, spory... Co się... Co się stało? Co to jakiś... Nie wiem, ping trzysta był, czy co, że ja tak... Co się stało, że ja mam w Chiny całe... Coś... No, sam nie wiem. <laughs> Naprawdę sam nie wiem, co się stało aktualnie. No ale straciłem sporo punktów, bo nie wiem, albo ping skoczył, albo coś, sami widzieliście, jak się wysypało wszystko od razu. No trudno. Niestety, nie, nie, wszystko nie jest tutaj. Gra jest bezlitosna niestety dla nas. Już mamy te... Hmm. Już mamy fokus? Jak to? On... Halo, halo, no czemu ja mam fokus? Jeszcze po takim lagu. Zmniejsz ten fokus, dawaj mi martwicę tu. piętnaście. Dobra, idziemy martwicą. No i Stany też szybciej zajął, no. Przez jeden. No, jest problem, powiem wam. Jest duży problem. Dobra, wysyłamy do Niemiec, chociaż on już tam na pewno jest. Tak samo jak w Brazylii też jest, dokładnie, bo jak żeby inaczej. Brazylia? No oczywiście.
Jak żeby inaczej. Dobra, zabijamy ich, będziemy mieli D N A jakieś. Mm, ułatwia może zaraźliwość i... Łatwiej zarazić i zabić ich, dobra. Okej. Okay. Sorry pies. Może to wycisza albo coś, zobaczymy, jak się uda. Chiny wymarły, okej, dalej co, co robimy? dwadzieścia procent, no nie jest dobrze, powiem wam, nie jest dobrze, ale też nie jest jakoś fatalnie. Mm, ale no jesteśmy na przegranej pozycji. To tak bardzo nawet, bo wszystkie kraje przed nami y, przejmuje, co nie jest jakoś super pozytywne dla nas. I to może się zakończyć porażką, jeżeli tak dalej pójdzie to. No, on już kontroluje cały świat tak naprawdę. A nas na, są skoncentrowani na nas, na leczeniu, a nie na nim, więc może być problem i to nawet duży problem. Dobra. Robimy to. Mm, próbujemy. Mhm. Spoko. Też nie dostał jakiegoś dobrego kraju, chyba że on sobie sam to wziął. czterdzieści procent zoonozę dajemy. Inwestujemy, chociaż wątpię, że to się uda, bo już ma miliard coś, więc to, to będzie bardzo i to bardzo ciężkie zadanie. pięćdziesiąt. No wątpię, że to się uda. Szczerze wątpię. Dobra. On już na wyspy idzie. No to będzie bliska bitwa, walka, ale niestety on ją chyba wygra, na to się zapowiada. trzysta milionów, no trochę poprawiam się. Ale już nie, bo Indie wymarły. Więc teraz mam problem. I szybko muszę samolotami się dostać na inne wyspy, chociaż to już raczej jest pograne. Ja wybiłem więcej ludzi niż on. Ale niestety to nie zależy od tego, tylko zależy od kto zarazi wszystkich, albo kto wybije wszystkich. Czyli automatycznie będzie miał wszystkich zarażonych. A w tym jesteśmy akurat na pozycji przegranej, więc słabiutko. Dobra. Dalej, dalej. Badania się nie przyjmuje już na razie. Jeśli trzeba ty-, tym się zająć, dobra. Weźmy w ten sposób. Próbujmy coś odbić. sto tysięcy, dobra, odbijamy się od dna, ale to i tak jest za mało. Islandia i Grenlandia nie chciały wziąć niestety. E, jakiś teren, uodpornienie środowiskowe czy coś. Mhm, osiemdziesiąt, spoko. Możemy je pompować teraz, więc słabo, co to dało? Znaczy, znacznie utrudnienia zarażonych, no tylko że on ma więcej akurat zarażonych, więc ja mi się, mi się przydało coś, co by ich zarażało właśnie. A takich rzeczy nie jest wiele. osiemdziesiąt cztery procent, no spoko. Już raczej nie powinien nas doleczyć, tak? Za dużo osób wymarło po prostu, tylko Islandia jeszcze się trzyma. Kanada się trzyma. Pełno państw. Mm, dobra, do Kanady.
E, nie wiem, do Hiszpanii? Australia też wymarła niestety. No i mamy duży problem, powiem wam, naprawdę duży problem. Nie wiem, tak. Coś zbyt większe. No przegramy to chyba. Nie widzę jakiejś sensownej opcji, żeby to odbić. No chyba, że on jakoś, nie wiem, pójdzie w super śmiertelność albo coś, nie wiem, że będziemy mieli odporniejszych tych ludzi, że on nas nie, że on nam nie zarazi kogoś. Ale już nie mamy prawie kraju. Trzeba szybko zainwestować. No Islandia jeszcze nie pada, ale już pomału się z nią coś złego dzieje. Dobra, wygrał. No zasługiwał, zasługiwał, bo... No tylko, że ja dostałem ten słaby kraj, gdybym dostał trochę lepszy kraj, to myślę, że byłoby duże szanse na wygraną, ale co on wziął? Sprawdźmy, bo, bo to jest ten, bo to jest wysokorangowiec, więc byłoby się e, oczywistym, żeby sobie zobaczyć, co on robił. Aha, on od razu wziął, nie brał tych, tych symptomów, tylko od razu poleciał najpierw w gryzonie, a później dopiero wysypki te i później planowalne. No trochę w innej, w innej kolejności, ale głównie tak samo to zrobił. I on wysłał do Szwecji, U S A i ten. No Szwecja też miała spokój jest, bo chyba łatwiej zarazić niż Niemców, no ale Niemcy bardziej są w centrali, więc w sumie tu bym polemizował, no ale zobaczymy. Dalej. Odporność na leki, mm, ptactwo, zapalenie, ptactwo dwa, okej. On bardziej szybciej w zoonozę poszedł. Mm. Woda, wys-, martwica tutaj już, sto trzydziesty któryś dzień. Czekajcie, sprawdźmy sobie to. Mm, można to przeanalizować. sto trzydziesty któryś dzień. Gdzie on był wtedy, że on, się, że on postanowił martwicę odpalić? Mniej więcej. Dobra, sto... sto trzydziesty dziewiąty. Jaką on miał sytuację? On miał sytuację półtora miliarda zarażonych i wtedy martwicę odpalił. Okej, czyli on był już zarażony w całych Chinach i tu już zaczynał być. On wtedy martwicę odpalił. Okej, już wiem. Yy, to odporność, uodpornienie genetyczne, krwawienie, okej, no, krew, okej, klimat. Teraz wyspy podejmował, teraz uodpornienie, że ja go nie mógł przenieść, już słusznie, słusznie. Torbielna wrażliwość, te symptomy, okej, no nie wziął zoonozy, ale już był pod zoonozą, więc spoko. Nie spadłem nawet z rankingu, patrzcie. sześćdziesiąta piąta pozycja, który on miał, jaki miał nick w ogóle? Czym to pamiętał? E, może mi się przypomni, jak zobaczę ten jego nick, ale szczerze nie pamiętam, może wy, może wy pamiętacie, wy w sumie możecie sobie przewinąć film. O, Dawid chyba, to był Dawid, tak. On jest dziewiętnasty, więc no walczymy sobie, jednego Yumę pokonaliśmy, tak, ale teraz z Dawidem niestety przegraliśmy. Tam z Davidem. No ale już pniemy się w górę i nasze umiejętności rosną, z tego co przynajmniej widzę. Dobra, my jesteśmy na tej pozycji. Jeżeli byśmy wygrali jedną grę, to byśmy pewnie skoczyli na jakąś sześćdziesiątą około, albo nie wiem, sześćdziesiątą drugą, coś koło tego. No ale to już zobaczymy, jak się to dalej potoczy w kolejnych odcinkach, no ale już wiadomo, wprawa robiona i pamiętajcie, że przez doświadczenie tylko można później karać ludzi, nie wiem, jakąś chorobą albo coś, bo wtedy już wiem, jak to grać, więc no doświadczenie trzeba zdobywać jednak przez porażki z lepszymi naucza i jakby uczenie się od nich na swoich błędach też.
Więc zapamiętajcie sobie to, no i tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, spodobał, zostawcie jakiś komentarz, ocenę. A ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.